Halo, halo, witajcie serdecznie! Tak, będziemy łowić ryby, jak widzicie po tytule. Ale to jest taka mapa ogólnie stworzona do łowienia ryb, ale, ale, ale nie takie, że za-, zarzucacie wędkę i po prostu sobie łowicie. Tutaj musimy wejść w ten środek i jak wejdę, to już wam wszystko pokażę. Po prawym, po prawej stronie ekranu widzicie, e, pointsy, punkty. E, to są punkty i tam się rekordowe punkty, em, zapisują. Dobra, już wam mówię, o co chodzi. Oj, coś mnie uderzyło. Dobra, mniejsza z tym. Zaraz będą pływać rybki. O, już widzicie. O! Em, o, dobra, mam plus pięć punktów. Shiftem. Shiftem muszę uderzyć ryby. Mm, nie mogę za to uderzyć tych latających głów. No, powinienem mieć, no, nie trafiłem. No i tak, jak uderzę... E, o, widzicie, jakąś rybę chyba uderzyłem. E, ryby to punkty mi skakują, e, na plus, jeżeli jednak... E, jeżeli... O kurde, no zagadałem się i... Jeżeli jednak uderzę głowę, to będzie na minus. Mój rekord ogólnie tutaj był... Jest. E, mój rekord tutaj był sto dwadzieścia. O kurde. Mam, mamy teraz chwilowe więcej ryb. E, bardzo dobrze. Dobra, już, już mój rekord pobiłem, widzicie? sto czterdzieści, jest sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, aj, no dobra. E, sto siedemdziesiąt pięć, mój rekord, dobra, czyli ustanowiłem nowy rekord, dobra. I w prawym rogu będą te rekordy się zapisywały. Em, jeżeli oczywiście będziecie chcieli tą mapkę pobrać, to gdzieś tam linka wrzucę. E, I będziecie mogli wpisać w komentarzu, jaki wy rekord zrobicie. No, tak więc napisz komentarz, a my wracamy tutaj. Hop. O, dobra. Tak to działa. No i dawaj, dawać mi rybki. Dawać rybki, dobra, jest jedna. O, nie trafiłem. Ale ja mam zapłon. Dobra, teraz tą rybkę i teraz będzie wracać. Dobra, jednak nie. Oj. Dobra, teraz ta rybka. No nie trafiłem, ale w tą mniejszą trafiłem, dobra. O, jest, tą dużą. Dawać mi rekord, idę na rekord, już osiemdziesiąt. O nie, czekajcie, źle. Oj. Przepłyń ty głowo głupia. O, o, jest, dobra. Mam już sto trzydzieści. Jest. O, teraz będzie, więcej ryb będzie chyba. O Jezu, no dawać mi. No nie, dawać mi rekord, no pół, pół minuty już nawet nie. Nie, nie, trafiłem, o Jezu. Dobra. Nie, nie. Co ja zrobiłem? No dobrze w sumie. E, te głowy to chyba w ogóle jakieś takie losowe dają. Raz na minusie, raz... Dobra, już, ale rekord bije, no bije rekordy. Znaczy moje rekordy, a inni pewnie po tysiąc punktów mają albo więcej, tak mi się wydaje. Dobra, dwieście pięćdziesiąt pięć. No, powiem wam, nie jest źle, za każdym razem rekordy jakieś bijemy. E, tak więc jest git. Hop. Dobra.
Lecimy ponownie. Mhm. O dobra, ośmiornica będzie chyba... O Jezu, nie trafiłem. No Jezu, nie trafiłem, no. Dobra. To proszę. No ale ja chciałem w rybę trafić. No nie. O nie, dobra, tutaj jakiś hełm. Nie. O Jezu. No dlaczego nie mogę? Teraz będę miał na minusie rekord. Dobra, trzeba poczekać na te. Dobra. No nie. No Boże. <laughs> Na minusie teraz będę leciał. Dobra, plus pięć. Żeby chociaż na minusie nie mieć. Będzie dobrze, będzie dobrze wtedy. Dobra, plus dziesięć. Dawać mi tą dużą rybę. Oj, oj, no nie no. Dobra. Dobra, teraz proszę ośmiorniczkę. Jest git. Drugą. Jest git. Jeszcze coś. Nie! No przecież to powinno już przelecieć dawno. Dobra. Nie, no plus sześćdziesiąt. Bym musiał tą... Aha, no minus sześćdziesiąt, no nie wierzę. Jeszcze raz. Dobra. Schowałbym łapkę, ale wtedy nie widać punktów. Dobra. Zapraszam tutaj rybki. O, o, o! Nie, no nie tą... Chciałem tą większą. O, o, teraz będzie... O Jezu, no zawsze jakiś pech. Ja mam jakiś pecha, pecha mam po prostu, no. Dlaczego ja taki pechowy jestem? No Jezu. Dobra, tutaj dążę. Dobra, dążyłem. Teraz proszę tak. Dobra, o, o, jest. Dawaj, na rekord teraz, rekord. No nie. O, o. No nie, no dlaczego? Przecież powinienem normalnie to... Aj no, dawać mi rybę. O, jest. sto osiemdziesiąt, dobra. Mam, mam szansę, czy nie mam? Chyba mam, nie? Nie! O Jezu, nie mam jednak. Chciałem ten rekord pobić. No już zaraz... No przecież powinno to już ominąć, no nie kłamcie mnie. No nie, no. No nie, no. sto sześćdziesiąt. Dobra. Jeszcze raz. Niech wam będzie. Chyba, o Jezu, już, już kliknąłem, już. Hm, fajnie. Weź ryby trochę zwolnijcie. Tak do mojego tempa najlepiej się przystosujcie. O Jezu. Dobra, tutaj. O, o, o. No przecież, o. To nie... Aha, fajnie. Dawać mi. Dobra. Tu, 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 tu. Nie to. Dobra. Dam radę i z tymi, a co tam? Oj. Dobrze, ładnie. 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 Ale już powinno wziąć tą dużą. Ile mam? sto dziewięćdziesiąt. Oj, dlaczego tak klikam, jak to jest blisko? No nie mam pojęcia. Dobra, dobra, odrobiłem.
Jest. Jeszcze trochę. Nie, jeszcze trochę. Klikaj się. No nie, no przecież jeszcze minus trzydzieści mi co? Dobra, nie wierzę. Ej, a i co? I teraz ma, zaczynam z minus trzydzieści? Zbagowane. Zbagowało mi się jeszcze. No to pięknie, jeszcze z minus trzydzieści za zaczynałem. Nie wierzę. Czemu ja mam takiego pecha? Dobra, oj. Te to są szybkie. Dobra, dawać mi tu. O, to będzie dobre. <laughs> No jednak nie. Teraz to. Nie, nie widziałem tego. To? Co się stało? Głowę dostałem. Ej, głowę dostałem, widzicie to? Bomb. A bo to są bomby. Okej. Niech wam będzie. Nie. Ajajaj. Dobra. O, podwójne mam. O Jezu. Te głowy są straszne, no. Dlaczego akurat Steve'a głowa musi latać? czterdzieści pięć, no. No co? No i czterdzieści pięć, no nie pobiję tego rekordu. Dobra, słuchajcie, i tak właśnie wygląda ta mapka. Ehm, tak się właśnie prezentuje. Możecie nabijać sobie punkty. No mi się udało tylko em, dwieście pięćdziesiąt pięć. Ogólnie patrzcie, jestem Steve'em. Dlaczego? Ano ponieważ iż dlategoż nie mam internetu od paru dni i z tym ubolewam między innymi, dlatego też nie było filmu, filmów częściej. Dobra. Em, jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie o kciuku w górę, to naprawdę bardzo mi uszczęśliwia. Bardzo mnie uszczęśliwia, dlaczego mi? Lol. <laughs> Em, no, tak więc dzięki serdeczne. Napiszcie ko- e, komentarze, ile wam wyszło. No i cóż, pa pa, do następnego materiału.